Jak automatycznie księgować do KPiR VAT nieodliczony z tytułu proporcji bazowej w Rachmistrzu GT? Jeśli chcesz automatycznie księgować do KPiR VAT nieodliczony z tytułu proporcji bazowej, to w pierwszej kolejności odnajdź ustawienia proporcji bazowej. Ponieważ proporcja bazowa dotyczy podatku naliczonego, odnajdziesz ją w ewidencji VAT zakupu. Kliknij w górne menu Operacje, a następnie Proporcja bazowa. Jeżeli nie wprowadzałeś jeszcze proporcji bazowej na dany okres, kliknij Dodaj. Jeśli masz już wprowadzoną proporcję bazową, skorzystaj z opcji Popraw. Księgowanie nieodliczonego VAT-u ma oczywiście sens wówczas, gdy wartość proporcji nie wynosi 100%, bo tylko wówczas proporcjonalne zapisy VAT będą wykazywały wartość nieodliczaną. W ostatniej sekcji Księgowanie nieodliczonego VAT-u zaznacz opcję Księguj w KPiR, a następnie kliknij OK. Gotowe. Od teraz, gdy zaksięgujesz zapis VAT zakupu z odliczeniem proporcjonalnym, do KPiR trafi kwota netto powiększona o wartość nieodliczonego podatku VAT. Pamiętaj również, że dokonane ustawienie dotyczy księgowania faktur zakupu z subiekta. Dokonując księgowania faktury zakupu według schematu importu, także ujmiesz kwotę nieodliczonego podatku VAT w kosztach.